Dzień dobry, Kaja Rostkowska. To jest wywiad w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Dzisiaj zapraszamy na rozmowę z Sebastianem Ciemnoczołowskim, wicemarszałkiem województwa lubuskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Zaczynamy od tematu ogólnopolskiego, mianowicie od burzy wokół KPO po ujawnieniu 8 sierpnia. Na jakie projekty przeznaczono środki z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności? W Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej zapanował, czy zaczął się sztab kryzysowy. Jak pan patrzy na te, no i właśnie, nieprawidłowości, na egzekwowanie odpowiedzialności? Proszę o komentarz.
Burza się zrobiła, no bo tego typu wydarzenia w współczesnym świecie medialnym niestety przybierają często niezasłużoną skalę i rangę. Jeżeli popatrzymy sobie na całą skalę KPO, czyli na 225 miliardów złotych, z czego 1,2 miliarda z tej części miało być przeznaczone na tą branżę, a wydano z tego 1,2 HoReCa, czyli hotelarstwo, turystyka, gastronomia, a wydano do tej pory z tego 1,2 miliarda z 225, jeszcze raz wspomnę, miliardów z KPO, 110 milionów złotych, z czego kilka jest tylko stwierdzonych na razie przypadków, które budzą wątpliwości i wokół których, do których przypisano to słowo burza
Mówimy o branży HoReCa, tak, tej związanej z hotelami, turystyką, gastronomią i marnotrawienie pieniędzy.
i marnotrawienie pieniędzy, no to słowo burza, biorąc pod uwagę, że jest tych kilka przypadków do całej skali środków z KPO i nazywanie tego, że jest afera wokół całego KPO, jest absolutnie niewspółmierne. Natomiast oczywiście to nie znaczy, że te wątpliwości, które się w tych projektach pokazały, nie należy wyjaśniać i one są wyjaśniane. Co więcej, wstrzymano w tej chwili wydatkowanie tych środków. Jeszcze warto zaznaczyć, bo to nie wszyscy, burza jest wokół rządu, że rząd coś tam spowodował. Ja przypomnę, że te środki na tą branżę HoReCa, 1,2 miliarda złotych, były wynegocjowane przez rząd PiS-u. To, że KPO wówczas nie było uruchomione ze względu na łamanie w Polsce praworządności, to inna sprawa, ale negocjacje były realizowane przez tamten rząd, więc tą kwotę pieniędzy wynegocjował PiS. I kryteria wyboru środków były później przez panią minister złagodzone. Natomiast proszę zauważyć jedną rzecz. Ja najbardziej współczuję wszystkim tym przedsiębiorcom z branży HoReCa, czyli hotele, restauracje, gastronomia, którzy uczciwie napisali wnioski, którzy uczciwie napisali aplikację, a co więcej, musieli w tej chwili prefinansować wszystkie te wydatki i czekają na ich refundację. Niektórzy dostaną 70%, niektórzy 90%. To są często firmy, które po 5 latach, co prawda od pandemii, do dzisiaj nie zawsze są w tej sytuacji, takiej kondycji finansowej dobrej, jak były wcześniej. Często nie mogą wyjść z tarapatów i wychodzą do tej pory z tych tarapatów.
No i właśnie to jest dobre pytanie, panie marszałku.
I moim zdaniem,
Kto na tym traci? Pan mówi, że przedsiębiorcy, bo oni trochę muszą się tłumaczyć teraz wobec opinii publicznej.
znaczy ja absolutnie tak.
My pracujemy uczciwie, potrzebowaliśmy pieniędzy, wspierajmy się. Ja zacytuję, jeśli pan pozwoli, oświadczenie Zajazdu Kultury z Zielonej Góry. Dosłownie przed godziną opublikowali takie oświadczenie, ono jest bardzo długie, ale kawałek chociaż. Sprzeciwiamy się traktowaniu wszystkich gastronomów, hotelarzy, organizatorów turystyki jako jednej nieuczciwej grupy. Większość z beneficjentów programu to uczciwe, ciężko pracujący od wielu lat przedsiębiorcy. Znamy wielu z nich, jesteśmy przekonani, że środki z programu pomogą im w przyszłości rozwinąć i uodpornić się na ewentualne zagrożenia.
Podpisuję się całym sobą pod tym, co pani przeczytała. Absolutnie uważam, że to najbardziej uderza w przedsiębiorców, że to jest niezasłużony atak na nich. Po drugie, uważam, że no, tą aferę wywołał PiS celowo, żeby uderzyć w rząd Donalda Tuska. Ale tak naprawdę uderzył w przedsiębiorców najbardziej i tych uczciwych przedsiębiorców w 99% uczciwych. No może zdarzają się jakieś przypadki, chociaż jestem też ciekawy.
No jak słyszymy jachty, solaria, ekspresy do kawy, klub dla swingersów i tak dalej, to budzi wyobraźnię obywateli.
Okej, ale ja... Tak, i to są celowo używane przykłady, ale ja słyszałem tutaj wywiad w Gazecie Lubuskiej, naszej regionalnej, z jednym z przedsiębiorców, który mówił o kryteriach wyboru. I w mediach nazwano to jachtem, ponoć, ja nie znam szczegółów, ale tam były dokładnie opisane kryteria, co to ma być za łódź i to nie był jacht, tylko jakaś tam łódzka, która polegała na dywersyfikacji działalności gospodarczej. To, że w kryteriach nie było opisane, i to może był błąd, gdzie ta dywersyfikacja działalności gospodarczej ma się odbywać i na jakich zasadach, to jest inna sprawa. Ale w tamtych czasach, bo te kryteria byłyby pewnie bardziej skuteczne w tamtych czasach, czyli w 2020 roku, kiedy pandemia wybuchła, jeżeli branża jedna była zamknięta, to dywersyfikacja miała im pomóc odnaleźć się w innym miejscu. Dzisiaj pewnie te kryteria trzeba byłoby zmienić, może tu został popełniony błąd. Natomiast uważam, że jak najszybciej trzeba przeprowadzić kontrolę, żeby jak najszybciej uwolnić te środki dla uczciwych przedsiębiorców, bo one są niezbędne. Po drugie, my wszyscy żyjemy, znaczy nie wszyscy, ale mówię o swojej branży, o aparacie administracyjnym, o samorządach, o rządzie. My żyjemy z podatków, którzy płacą przedsiębiorcy. To oni nas utrzymują. I taka pomoc finansowa dla nich jest tak naprawdę pomocą dla wszystkich i pomocą dla Polaków, bo oni tworzą miejsca pracy. Więc mam nadzieję, że po pierwsze to nie burza. To burza została wymyślona, nagłośniona przez opozycję.
Ale chybiony to strzał, bo trafił nie tam, gdzie trzeba?
Moim zdaniem absolutnie chybiony strzał, bo miał trafić w rząd Donalda Tuska. Oczywiście trafił, ale przede wszystkim trafił przedsiębiorców i to w tą zdecydowaną, uczciwą, uczciwą grupę.
Jeszcze pytanie dotyczące kontroli, panie marszałku. W związku z tym, że w naszym województwie lubuskim także były wydatkowane środki z KPO, czy planowane jest ich wydatkowanie w ramach właśnie wspomnianej branży HoReCa, czy państwo jako samorząd, jako Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego, który zachęcał do ubiegania się o środki z Krajowego Planu Odbudowy, czy są jakieś kontrole planowane? Czy wy wiecie, na co są, w jaki sposób w ogóle są dystrybuowane te środki?
Urząd Marszałkowski w ogóle nie uczestniczy w dystrybucji tych środków, bo przedsiębiorcy bezpośrednio ubiegali się do centrali o te środki, czyli do ministerstwa. My nie ani w kontrolach, ani nie uczestniczymy, ani nie byliśmy pośrednikiem. No wiem natomiast, no to informacja bardziej z mediów, że jest wielu przedsiębiorców, 15 chyba z Zielonej Góry, 8 z Gorzowa, z Nowej Soli, z Międzyrzecza są, tak.
Międzyrzecza, tak jest. Mhm.
No i ja mam nadzieję, że to jest kwota około 27 milionów złotych dofinansowania, wartość projektu 30 milionów, z czego zapłacono dopiero niecały milion. Więc mam nadzieję, że 26 milionów złotych jak najszybciej do tych naszych uczciwych przedsiębiorców tracą, bo wierzę w to, że oni są uczciwi i że te pieniądze też zostaną wpuszczone po prostu w obrót gospodarczy i się podwoją, potroją i przyniosą korzyści dla nas wszystkich. I mam nadzieję, że te kontrole przeprowadzone przez rząd jak najszybciej się skończą i te środki trafią także tutaj do lubuskich przedsiębiorców.
To jeszcze cytat. Donald Tusk powiedział i pytanie do pana, co pan sądzi o tej opinii. 100% odpowiedzialności za kłopoty związane z wydatkowaniem pieniędzy europejskich ponosi PiS. Jego idiotyczna, agresywna, antyeuropejska polityka i kradzież czasu. Oni nie tylko kradli pieniądze, ale ukradli Polsce bezcenny czas. Nie za mocno?
Nie, nie za mocno, zupełnie nie za mocno. Można pewnie powiedzieć jeszcze bardziej ostro, dlatego że proszę zobaczyć, w jakiej obecny rząd jest sytuacji i my wszyscy, bo my w samorządach też te środki musimy jak najszybciej wykorzystać. Po pierwsze, ogromnym sukcesem rządu Tuska jest to, że odblokował w ogóle te środki, bo przez łamanie prawa przez rząd PiS one były zablokowane. 220, ponad 225 miliardów złotych. Proszę zobaczyć, jaki to jest zastrzyk dla gospodarki i dla Polaków. No to,
Rząd Tuska mówi przez łamanie prawa, Prawo i Sprawiedliwość mówi, że to no, kroki milowe niewykonane i tak dalej.
ale to nie tylko rząd, to nie tylko rząd Tuska, to instytucje europejskie, które przecież są niezależnymi instytucjami rządzonymi przez rządy demokratyczne, a nie dyktatorskie i tak dalej. No to nie, znaczy rząd nie ma się, PiSu, poprzedni rząd nie ma się czym bronić, a obecny PiS także nie ma żadnych argumentów. Te słowa absolutnie nie są za ostre, bo proszę sobie wyobrazić, w jakiej dzisiaj byśmy byli gospodarczo sytuacji, gdyby te środki wtedy były już uruchomione, ile Polaków by było bogatszych, zamożniejszych, bardziej żyjących dostatnio. No a do tego w ogóle skandaliczne jest to, że łamano w Polsce prawo. A dzisiaj przez to, że te środki, i to jest ogromna, jeszcze raz powiem, zasługa pana premiera Donalda Tuska, mamy dużo mniej czasu na je wydatkowanie.
No on też mówił o tym, o takim pośpiesznym działaniu.
I to nie chodzi... I nieraz w pośpiechu popełnia się błędy, bo trzeba właśnie, i to zrobiła pani minister, trzeba upraszczać pewne procedury. Jak się upraszcza procedury, to nie wszystko się jesteśmy w stanie przewidzieć. I można powiedzieć, że to jest jakiś błąd rządu, ale wynikający z dużo większych błędów poprzedniej ekipy. I pośpiech po pierwsze nie jest najlepszy, a po drugie nie zawsze, jak jest mało czasu, uda się znaleźć odpowiednich wykonawców, odpowiednie środki. Pewne inwestycje przecież trwają w czasie. Jeżeli chcemy wybudować szpital, to przez 2 lata się tego nie da zrobić z obecnymi procedurami. Trzeba zrobić przetarg, trzeba znaleźć wykonawców. <clears throat> A jak szybko uruchamiamy środki, to też inwestycje są droższe, tak? Bo nie ma kim ich wykonać. Więc te słowa pana premiera absolutnie nie są zbyt mocnymi słowami.
Żeby nam się KPO nie kojarzyło wyłącznie z branżą HoReCa, panie marszałku, jakie są strategiczne inwestycje, na które my postawiliśmy w naszym regionie, jeśli chodzi o KPO?
W 2022 roku, kiedy były konsultacje tego programu, województwo lubuskie miało 160 projektów przygotowanych do dofinansowania. No ale okazało się, że właśnie przez te wszystkie zaniedbania, no i za to uważam, że wręcz powinien być prawnie rozliczeni urzędnicy poprzedniej ekipy, wiele obszarów nie mogło być zrealizowanych. Na przykład budowa ścieżek rowerowych, termomodernizacja i tak dalej. Więc skupiliśmy się na tym, nad czym możemy się skupić i co jest możliwe do dofinansowania i skonsumowania w krótkim czasie. To przede wszystkim jest branża związana z ochroną zdrowia, czyli nasze szpitale. Po pierwsze onkologia i tu mamy 3 szpitale, które w Lubuskim dostały takie dofinansowanie. Zaraz będzie kolejny konkurs ogłoszony z KPO na kardiologię, w którym chcemy także uczestniczyć. Namawiamy także inne jednostki z naszego regionu, nie tylko wojewódzkie. Są inwestycje, które są w obszarze ochrony zdrowia, ale nie tylko związane z cyberbezpieczeństwem, bo to jest ogromnie istotne dzisiaj. I tu też już nasze szpitale złożyły wnioski i nie tylko. Ale co jest bardzo istotne, to tu w regionie lubuskim, i to nie tylko są nasze inwestycje, ale zabiegamy o te zewnętrzne, rządowe inwestycje, to są te inwestycje, które są związane z obronnością i z bezpieczeństwem. To jest bardzo ważne, bo to są ogromne miliardy złotych, które tutaj mogą zostać i które stworzą miejsca pracy, ale też poczucie bezpieczeństwa, bo województwo lubuskie ma tą przewagę w stosunku do województw przy wschodniej granicy, że jesteśmy poza zasięgiem takiej tradycyjnej, konwencjonalnej broni agresora, który jest na wschodzie. Stąd różne decyzje, które zapadają i mam nadzieję niedługo jeszcze zapadną, związane z różnymi inwestycjami związanymi z obronnością, a za tym idą inwestycje związane z infrastrukturą. Kolej, mamy już decyzję o modernizacji Odrzanki za 600 milionów złotych.
Tak.
To jest też na potrzeby tego typu, ale nie tylko. Przy okazji poprawia się parametry towarowe do portu i w Szczecinie i pasażerskie.
Zaraz jeszcze słowo o kolei powiemy, panie marszałku.
I wiele innych inwestycji.
Ochrona zdrowia, cyberbezpieczeństwo, przede wszystkim infrastruktura, jak rozumiem także. Tyle o KPO w dzisiejszej rozmowie. W poniedziałek sesja Sejmiku Województwa Lubuskiego. Czy będziemy mieli nowego marszałka 18 sierpnia?
No tak, mamy umowę koalicyjną, ona jest przecież niezmieniona, ona jest podpisana po wyborach. Też nie było żadnych nowych wyborów, więc w związku ze zdarzeniem, które miało miejsce, pan marszałek Jabłoński, jak wiemy, złożył rezygnację. To konsekwencją tego aktu jest wybór no, nie tylko marszałka, ale całego zarządu, bo w momencie, kiedy rezygnuje marszałek, cały zarząd przestaje funkcjonować i potrzeba wybrać marszałka i cały zarząd. Także w poniedziałek koalicja ma większość i wybierze marszałka i nowy zarząd.
Wczoraj mieliście spotkanie, zresztą nie tylko wczoraj, bo poseł Waldemar Sługocki jeździł po regionie w ostatnim czasie, odbywał takie spotkania w różnych miejscowościach naszego województwa. Czy te decyzje już zapadły? Zapytam wprost, czy jeszcze zapadają?
Rozmawiamy wewnętrznie te decyzje. Mieliśmy spotkanie zarządu, mieliśmy spotkanie klubu Koalicji Obywatelskiej i tam podjęliśmy decyzje, które dalej będą konsultowane z naszymi koalicjantami, no bo one wymagają takich uzgodnień. Musimy uzgodnić obszary i odpowiedzialne obszary, za które będą odpowiadali poszczególni członkowie tego zarządu. No więc mamy jeszcze czas do poniedziałku. Właśnie ten czas jest potrzebny na te rozmowy i na już konkretne ustalenia.
A jakie cechy, jakie doświadczenie, jakie kompetencje powinien reprezentować nowy marszałek naszego regionu?
A tych cechy pewnie jest, w zależności od tego, jak kto na to ocenia i patrzy, bardzo, bardzo wiele, ale uważam, że to powinien być doświadczony przede wszystkim samorządowiec, który zna nasz region, który zna różne uwarunkowania, które ma możliwości także realizacji tych bardzo ambitnych zamierzeń, które mamy w regionie, o realizację i o wspomożenie ich zabiegać także w Warszawie. Mamy dzisiaj doskonałą sytuację, bo i zarówno na poziomie centralnym, czyli krajowym, jak i regionalnym rządzi ta sama koalicja.
Widzimy już tego pozytywne efekty i mam nadzieję, że będziemy to kontynuować. I my mamy takich doświadczonych samorządowców, nasz koalicjant także. I no, czekamy tylko, aż zapadnie ta ostatnia klamka i w poniedziałek przystąpimy do dalszej pracy.
A czy te cechy, to doświadczenie i te kompetencje ma wicemarszałek województwa Sebastian Ciemnoczołowski?
No nie mnie to oceniać. Wybrali mnie wyborcy, to po pierwsze i przypomnę, że i bardzo dziękuję za to, to był najlepszy wynik w województwie lubuskim. Wybrali mnie radni, to też jest zaufanie i jak rozumiem też właśnie jakby no, podkreślenie jakichś tych ważnych kompetencji, które trzeba posiadać. No i co ważne, ten kształt zarządu, który jeszcze pracuje i skończy swoją pracę 18 listopada, to został wybrany tutaj wewnętrznie przez Koalicję Obywatelską. Nie wybieramy przypadkowo i wszyscy my w trójkę, bo jeszcze przecież pan marszałek Jabłoński jest marszałkiem, zarówno ja i Grzegorz Potęga byliśmy oceniani i nasze kompetencje były, mam nadzieję, obiektywnie oceniane, więc no,
Ale nie da się ukryć, panie marszałku, że pana nazwisko i nazwisko wicemarszałka Grzegorza Potęgi pada tutaj najczęściej, jeśli chodzi o ten znak zapytania, co się wydarzy w poniedziałek.
staramy się po prostu robić swoje, tak? I myślę, że robimy to tak, jak należy. A nie mnie to oceniać. Nie chciałem mówić o swoich kompetencjach, bo powinni to oceniać ludzie, którzy na to patrzą z zewnątrz i potrafią bardziej obiektywnie ocenić to, czy potrafię wykonywać zadania, które mi powierzono.
A gdyby pan został marszałkiem, to na co by pan postawił? Pytam o takie największe wyzwania. Oczywiście o wszystkim nie powiemy, bo czas jest ograniczony, ale gdzie są te kluczowe problemy, które należałoby pilnie rozwiązać, takie pilne interwencje? Czy to systemowe jakieś rzeczy związane ze szpitalem, czy negatywne trendy demograficzne, czy inne kwestie?
Znaczy, może zaskoczę Państwa, nie mówiąc od razu o największych inwestycjach, one są bardzo istotne. Ale rzeczywiście nie tylko region lubuski, ale w ogóle Polska się wyludnia i to jest nasze największe zadanie i jako zarząd, ten zarząd właśnie, jako pierwszy raz i pierwszy w Polsce przystąpiliśmy do realizacji tak zwanego planu ludnościowego. Za tym idą właśnie te obszary, o których Pani mówiła. Ja postawię na kilka rzeczy. Przede wszystkim ochrona zdrowia, rozwój gospodarczy to jest ponad wszystkim, to jest oczywiste, ale my możemy stworzyć warunki, natomiast realizują go przedsiębiorcy i różnego też oczywiście rodzaju instytucje, także spółki Skarbu Państwa z branży energetycznej i tu powiem o drugiej obszarze, czyli bezpieczeństwo. To militarne, o którym mówiłem, i energetyczne, i my uczestniczymy powoli w łańcuchu jako województwo lubuskie, podpisaliśmy list intencyjny z Zachodnim Pomorzem i z Wielkopolską o wpisanie się w ten łańcuch dostaw związany z ogromnymi inwestycjami w farmy wiatrowe nad morzem. A kolejna rzecz to jest obronność i tutaj też mamy, jak Państwo może wiecie, umowę podpisaną z MON-em. Przekazaliśmy 233 hektary ziemi w lotnisku, gdzie mają, mam nadzieję, także ruszyć inwestycje wojskowe, ale to nie tylko ten obszar, o tym mogę powiedzieć, bo on już jest znany, o innych nie mogę mówić. To jest właśnie bezpieczeństwo, obronność, cyberbezpieczeństwo, ochrona zdrowia już mówiłem, rozwój gospodarczy mówiłem, ale za tym idzie infrastruktura drogowa.
Czyli raczej, panie marszałku, wejdę w czy to raczej kontynuacja tego kursu dotychczasowego nadanego przez marszałka Marcina Jabłońskiego, czy silny impuls, czy zmiana w naszym regionie?
To jest kontynuacja nie tylko ostatniego półtora roku, ale ostatnich wielu lat, dlatego że w samorządzie, w firmach, w dużych korporacjach nie ma możliwości przełożenia wajchy i odwrócenia wszystkiego w drugim kierunku. Rządzi, przypomnę, w regionie od 2000, jeżeli nie skłamię, 6 roku koalicja, w którym zawsze ten wiodący udział miała Platforma czy Koalicja Obywatelska i my pewną strategię opisaliśmy w tamtych czasach i ją dzisiaj kontynuujemy. I były w tym czasie różne zarządy, różni marszałkowie. I dzisiaj po prostu będziemy te priorytety, one się zmieniają, bo świat się zmienia, bo się zmieniła sytuacja na wschodzie, bo była pandemia, bo my dzisiaj stawiamy akcenty właśnie na bezpieczeństwo, to energetyczne, obronne i tak dalej. Ochronę zdrowia, o której tak wcześniej się mocno nie mówiło i te akcenty się zmieniły, ale kontynuujemy. Nie wspomniałem o tym, co jest dla nas istotne i myślę, że zaraz do tego tematu, bo on ważny jest i na nim zależy, żebyśmy o nim porozmawiali. To jest także rozwój naszego portu lotniczego Babimmoście, czy mówimy o infrastrukturze, budowa obwodnic, infrastruktury drogowej, ale co ważne, uzdrowienie sytuacji w obszarze transportu nie tylko kolejowego, a ogólnie transportu publicznego w regionie.
Bardzo dużo wyzwań. Jeszcze jedno słowo komentarza, panie marszałku. Dzisiaj ukazał się taki wywiad w Gazecie Wyborczej Zielonogórskiej z Elżbietą Polak, która ostro skomentowała sytuację wokół wybierania marszałka naszego województwa i powiedziała, że w kontekście posła Waldemara Sługockiego, że jeżeli nie chce być marszałkiem, to powinien także zrezygnować ze sterowania z tylnego siedzenia. Czy pan widzi problem w takim sterowaniu z tylnego siedzenia w lubuskim samorządzie?
Znaczy, przede wszystkim bardzo negatywnie oceniam wypowiadanie się w mediach o wewnętrznej sytuacji, która jest zresztą fałszywie opisana przez panią poseł. To jest naganne. Pani poseł też nie jest przewodniczącą naszego regionu. Może się ubiegać o taką funkcję i wtedy rzeczywiście będzie miała tytuł, żeby zgłaszać swoich kandydatów, czy na marszałka, czy do zarządu, czy na inne funkcje i wypowiadać się w imieniu Platformy, bo dzisiaj nie ma takiego tytułu, chcę to wyraźnie powiedzieć, nie ma takiego tytułu. To są jej prywatne opinie.
Ale kandydata, czy aprobowała Marka Cebulę, mówiła o wojewodzie lubuskim jako dobrym kandydacie.
Druga rzecz, była marszałkiem. Rozumiem, że przyznaje się do tego, że była przez kogoś sterowana. Więc to jest pytanie,
Jest w wywiadzie także o tym, że poseł Waldemar Sługocki lubił być nadmarszałkiem, mówi Elżbieta Polak.
no to jest, no to pytanie do pani marszałek, czy niech ona, pani poseł obecnie, niech jakieś przykłady może poda, gdzie czuła się sterowana przez pana przewodniczącego. Ja znam pana przewodniczącego Sługockiego. Pan przewodniczący Sługocki, pan profesor Sługocki od lat jest przewodniczącym regionu i po bardzo trudnej sytuacji w Platformie, którą rządziła Bożenna Bukiewicz, gdzie dominującą rolą miała pani poseł, musiał uporządkować bałagan, który po tym okresie odziedziczył. I wprowadził zasady, które są dalece demokratyczne, które upodmiotowił ludzi, którzy decydują gremialnie o najważniejszych dla regionu sprawach. Tak jak gremialnie decydowaliśmy wczoraj na zarządzie, na klubie, to nie są indywidualne decyzje pana przewodniczącego Sługockiego, tylko całej grupy liderów, którzy też zostali wybrani oddolnie przez członków Platformy Obywatelskiej. Więc ja namawiam panią poseł do głębokich refleksji, autokrytycyzmu większego, bo była wiele lat marszałkiem, miała wpływ na ten region, do lepszego kontaktu ze strukturami, bo może nie ma tego kontaktu, nie uczestniczy w tych pracach i nie wie, jak naprawdę jest Platforma zarządzana. I wtedy będzie może miała prawo i tytuł do tak daleko idących, moim zdaniem nieprawdziwych zupełnie wniosków.
Dyskusja trwa w każdym razie, której się przyglądamy, a przypominamy Państwu, że 18 sierpnia w poniedziałek sesja sejmiku, gdzie nastąpi wybór nowego marszałka naszego województwa. Wątek merytoryczny, panie marszałku, o kolej w Lubuskim chcę zapytać, o lotnisko także, czy są jakieś dobre wieści dla mieszkańców naszego regionu, albo w ogóle jakieś wieści, no bo jednak są to tematy z perspektywy mieszkańców regionu, myślę, że wciąż uważane za kluczowe w związku z opóźnieniami pociągów chociażby i wszystkimi tymi wątkami, które no, są kłopotem dla Lubuszan.
Chciałbym powiedzieć, że mamy bardzo dobre wieści, ale rozumiem, jak to się może spotkać w zderzeniu niestety z sytuacją, którą mamy w przewozach regionalnych realizowanych przez Polregio znowu i z licznymi odwołaniami. I może to słowo same dobre wieści być źle zrozumiałe i przyjęte z oburzeniem, no bo ludzie, którzy dojeżdżają codziennie w miejsca, które są dla nich bardzo ważne, jak praca, no mniej interesuje ich to, że na przykład podpisaliśmy bardzo ważne porozumienie związane z utworzeniem bazy serwisowej w Czerwińsku. Ale właśnie robimy to po to, żeby powołując własną spółkę transportową, bo Polregio sobie nie radzi z tymi przewozami, mieć miejsce, gdzie będziemy skutecznie serwisować nasz tabor, żeby nie był właśnie, żeby wyjeżdżał i żeby się nie spóźniał. To po pierwsze, po to to robimy.
Ale to już jest pewne, panie marszałku, czy to są na razie, bo my czytaliśmy o liście intencyjnym, tak?
To jest list intencyjny, taka jest procedura.
Spotkaliście się w Warszawie, podpisaliście dokument.
Taka jest procedura, taka jest droga. Najpierw jest list intencyjny, później jest umowa. List intencyjny jest po to, żeby powołać zespoły, które wynegocjują umowę i w wyniku podpisania której nastąpią już takie konkretne, także inwestycyjne działania, ale to przed nami. Druga bardzo ważna wiadomość. 25 sierpnia będzie w regionie pan minister infrastruktury, wiceminister Piotr Malepszak, odpowiedzialny za infrastrukturę kolejową i będzie podpisywał umowę już z wykonawcą modernizacji linii między Gorzowem, Skwierzyną, Międzyrzeczem, Międzychodem dalej do Poznania. Z programu Kolej Plus, którym my jako samorząd też partycypujemy i samorządy lokalne. To zmieni absolutnie diametralnie sytuację Gorzowa po realizacji tej inwestycji, bo linia ma być docelowo także zelektryfikowana. Mają być polepszone parametry szybkościowe w tym obszarze. To jest kolejna rzecz. Następna bardzo dobra wiadomość. Od grudnia Gorzów zyska bezpośrednie połączenie z Poznaniem. Będą codziennie trzy pary pociągów, czyli 10 około połączeń dziennie. Czas przejazdu skróci się do 90 minut. Następna bardzo ważna wiadomość. Prawdopodobnie dojdzie do podpisania listu intencyjnego kolejnego w tej sprawie porozumienia, gdzie my razem z firmą PLK, która odpowiada za budowę infrastruktury torowej, podpiszemy porozumienie na sfinansowanie dokumentacji utworzenia tak zwanej magistrali zachodniej. To enigmatycznie brzmi, ale tak naprawdę chodzi o wybudowanie na częściowych fragmentach nowej trasy i zmodernizowanie starych przebiegów, tak żeby wybudować coś na kształt S3 na kolei, czyli bezpośredniego połączenia Gorzowa z Zieloną Górą. To też diametralnie zmieni sytuację przewozową w naszym regionie, komfort przejazdu, czas przejazdu, który się skróci, bezpiecznie będzie można, połączy przede wszystkim bezpiecznie dwie stolice. Więc to są naprawdę dobre, dobre wiadomości, które oczywiście w kontekście tego, co się dzisiaj niestety dzieje z Polregio i zrealizowaną przez nich usługą, no może nie budzić, jak to nazwać?
Budzi złe emocje, nazwijmy to wprost.
No tak, natomiast robimy to wszystko po to, żeby właśnie naprawić tę sytuację.
Zniechęcenie i... Słowa na koniec jeszcze w związku z tym, co się dzieje na arenie ogólnopolskiej. Mamy nowego aktora na naszej scenie. Mija tydzień od zaprzysiężenia Karola Nawrockiego, nowego prezydenta Polski. Jak pan ocenia pierwsze dni urzędowania? Czy widzi pan jakieś symptomy W jaki sposób ułoży się ta prezydentura?
Trudno powiedzieć coś po tygodniu pracy. Na razie widziałem pana prezydenta w koszulce na ramionczkach, jak wyglądał z Pałacu Prezydenckiego. No, piękna postawa, muskularna. Czy za tym pójdą jakieś konkrety związane z zarządzaniem nie, ale z reprezentowaniem tak naprawdę państwa, bo przypomnijmy, w polskiej konstytucji prezydent pełni rolę reprezentacyjną, a rządzi rząd. I dzisiaj mandat do rządzenia ma premier Donald Tusk i cała koalicja rządowa, a mam nadzieję, że pan prezydent będzie te wszystkie działania wspierał, a nie przeszkadzał.
No właśnie pytanie, czy wspierał, czy przeszkadzał, nawet w kontekście początku naszej rozmowy o KPO, czy to też nie jest pretekst do tego, żeby blokować rządowe projekty?
No dlatego ta obywatelskość, mam nadzieję, że to nie frazesy pana prezydenta, którą cały czas podkreśla, że nie jest kandydatem partyjnym pisowskim, tylko, a wiemy, że był wspierany przez PiS, tylko obywatelskim. Mam nadzieję, że będzie miało przełożenie w takim praktycznym wymiarze wspierania rządu, bo rząd też jest wybrany przez obywateli.
O sprawach regionu i o sprawach Polski rozmawialiśmy z wicemarszałkiem województwa lubuskiego, Sebastianem Ciemnoczołowskim. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia, miłego weekendu.
Kaja Rostkowska, dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.